<laughs>
Masz małego fiuta, a inaczej się patrzyły na nas.
Dobra, gramy Fortnite. Czy da się tu free looka robić? Nie.
Nie, ale może da się fikołka tu zrobić, wiesz?
Ja pierdolę.
Ej, lecę na tą pompę. Ona jest dobra, czy nie?
Ok.
Pompa jak pompa, nie?
Raz za 20, raz za kurwa 500.
Uber już zamknij pizdę.
Dobra, mam 6 potek w ogóle. <laughs> Co jest? Co się nie zrenderowało.
Dead. Biorę go na plery!
Na plet.
Chce się ktoś pobawić?
Jeden krakt, kurwa, tam w domku.
Siatkóweczkę, chodź! Chodź, bawimy się?
Czekaj, bo ja jakoś mam.
Chodź, patrz, bo jestem za tobą już.
Ale ja frajersona mam jakiegoś tu sklepania.
Czekaj, dam mu swojego przyjaciela, daj, żeby się uleczył.
O kurwa! Ja pierdolę! Debil.
Spoko, ja cię uratuję.
Dobra, <laughs> Alexa zabiję.
Ej, kolejny, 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 kolejny! Dostał po kewie. Dead.
Ja pierdolę, jaki ze mnie debil.
Ej, ale my jesteśmy zajebiści ogólnie, nie?
O kurwa, plecy!
Jeszcze kurwa jeden? Ja już nie mam mamo.
Go kurwa próbuję harpunem zajebać.
Po kewie, czekaj, ja do niego, ja go podjeżdżam.
Ja pierdolę!
Dead, kurwa jebana, ale my się tu męczymy, nie?
Dobra, po prostu nie, ja nie powinien z harpuna jebać, nie?
Chcę dorosnąć.
Antek, zero fragów, kurwa! Co ty robisz, zero frag challenge, kurwa?
Przecież mam dwa, ty idioto.
Ja mam jeden, kurwa. Chuj ci w dupę.
Ja mam dwa, właśnie.
A co to jest jakaś...
Ale
<laughs>
Podniosłem jakiś żeton.
Eee. Dobra, lecimy, dawajcie.
Ej, frajer. Chłop miał hałka fioletowego.
o, teraz to zrobię.
Ja pierdolę.
Ja.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, Alex.
Rozkazuję ci, żebyś mi go oddał.
A.
<laughs> Wskazuję ci, żebyś mi oddał.
Nie, nie.
A ja jakieś ammo do MK PMA?
Ej, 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 ej.
Pompy.
Na pompę sam nie mam jakoś dużo.
Masz tu.
Trofej.
Awaryjne światło.
Ja pierdolę, mam typa.
Ej, nie mam ammo do MK, zupełnie zero.
No, ale jestem zajebisty. Ja pierdolę.
Ale ja pierdzielę, jak to był borowik, nie?
Daj się ammo do MK.
Pieseł górą, nie? Chłop się skradał w krzakach, nie? Jaki debil, kurwa.
Chodź tu. Dam ci jeden magazyn.
Dobra, my musimy chyba zagrać te, ej, my musimy zagrać kwalifikacje do FNCS-ów, nie? Bo nam tak dobrze idzie.
Kurwa, bez kitu.
Tylko najpierw musimy czempiona bić.
No i co?
Nie, co ty.
Na luzie dzisiaj wbijemy.
Kurwa, w jeden dzień, nie?
Szczerze? Takim tempem to byśmy wbili.
No, jakbyśmy nie szli na Orlika.
Nie no.
Ale ja wolę iść na Orlika.
No ja też, my.
Ja też. Ja nie wiem, czy pójdę, ale raczej pójdę.
<laughs>
Ja idę na pewno, bo ja się liczę.
A jak nie, to będziesz grał w solówki. <laughs>
<laughs> Nie no, ja mam nadzieję, że pójdę, kurwa. Jak nie pójdę, to będę wkurwiony.
Jestem zły fest.
A ja mam lagi ogólnie.
Czekolada.
I mam płaszczaka i dwie splesze brać.
Byłem już lagi.
Ty bierz.
No możesz.
Ale nie wiem, czy mam za co. Dobra, chuj, biorę za 4 potki. Albo nie.
Jomek, gramy ręki. Ej, w ogóle już mam 800 punktów.
Ja mam 6.
Mam 555.
Ja pierdolę. Ja mam 630. Dwa metki. Dobra, spraya wezmę. Gimme.
O.
Dzisiaj olewam te księżniczki, bo inaczej się patrzyły na nas.
Duży ktoś chce.
Kurwa, bym miał dwa już. Jak ktoś chce, to tam jest kolejny duży, nie? To możecie sobie wziąć dwa.
Ja pierdolę, coś to odjebał.
Nie.
Tu mam ktoś jakieś
<laughs>
Rękę się odjebie zaraz.
dwustrzałowe. Oraz wezmę to dwustrzałowe gówno.
I chodźcie na słodkie skrzyżowanie.
Nie będziesz mi rozkazywał. Nie będziesz mi rozkazywał, co mam robić.
<laughs>
Bo co?
Dobrze, tato, już lecę.
No bo nie będziesz mi rozkazywał.
Bo to.
Będę rozkazywał.
Ej, Hubert, typy.
A, kurwa!
<laughs>
Dobra, lecimy, kurwa. Skurczę to.
Lecimy. Nie śpimy. Tylko czasy.
Pierdolona woda, nie? Patrz to, jak się kurwa odbija, jak twój stary. Jo pierdolę.
Typów mam. Minus 54. Minus już... Plus, nie wiem, dobra, gówno w dupie to mam, jest trójka to jak coś.
Dobra, Alex, przykozak, weź to w ogóle pomóż, a nie jakieś zlecenia nam dajesz.
No właśnie.
A może weź zamknij, kurwa, w końcu już tą mordę, bo się nie mogę słuchać.
Czy ty myślisz, że... Do góry idzie na dach.
Tylko że mam takie lagi, że ja chuja i tak zrobię.
Dobra, zajebista jest ta pompa. Kurwa. Z harpuna go zajebie i chuj w dupę, nie?
Słyszę śmiecia.
Okok. Wiesz, że bracie.
Na mnie.
Dobra, już go widziałem, nie?
Łatwo!
Wiercimy, wiercimy!
O.
W ogóle tak nie trafiłem.
Ej, kolejny! A!
O, kolejny!
O kurwa!
Ma zero.
A! Ja pierdolę!
A, bo on już dead jest, dobiłem komuś.
32.
On ucieka.
32 kolejne.
Po kewie, po kewie.
32 po kewie. Ja pierdolę, jaki jestem debil. Dzisiaj olewam te księżniczki, bo
I nasze się barzyły na nas.
gdyby wiedziały, co przyszliśmy się.
Dalej jeszcze, dajcie mi tego więcej.
Maliś.
Nie każ nam śpiewać, nie? Tak ładnie, wiem, ale jak chcesz, to możesz wziąć na akacza, bo ja wolę jednak nie akacza.
O kurwa, legendarny? Dobra, nie, wolę auga. O lód!
No, ja mam niebieskiego ognia.
Ja pierdolę! Luta mamy.
<laughs> Pilota też mamy.
Ty nie.
<laughs>
Nie, nie żartowałem, Marek.
Ja akurat mam w porównaniu do niektórych zgromadzonych.
Co tam dropło ci?
Nic. Pancerne ściany. <laughs> Był mi huragan.
O, mała buta.
Dalej, gdzie są typy?
Słyszę furę. Może nie wal tak w tą klawiaturę. Proszę.
Właśnie co, chwali się nią? Chwali się, no?
Nie, po prostu skakałem.
Oj, dwie kreski mam.
Gdzie?
Pierdolisz niebieski.
Nie, masz jedną.
A jeszcze mam jedną, ale przed chwilą mi się, były dwie przed chwilą.
Spierdolisz.
Gdzieś tam chyba, w
Spierdalamy.
No to idziemy.
Dobrą stronę, szybko, uciekaj, uciekaj, szybko!
tamtą stronę są.
Uciekaj, Alex.
Pierdolisz niebieski.
Zamknij merdę.
A może idźmy do nich bardziej, co?
Tylko przed A może niech oni przyjdą do nas.
Chodźcie do nich bardziej.
No właśnie.
No nie, no chodźmy też do nich.
Kiedy obiad zaraz się musi powiedzieć, żeby już robiła, bo ja głodny się robię.
Czemu to takie zielone?
Och.
Dobra, jestem sukinsynem.
W dupę, nie dwie kreski to jest.
Ty mi lepiej powiedz.
No pierdolisz niebieski. No miałem przez sekundę. Może dlatego, że oni jechali autem, tak?
Wow.
I kurwa pewnie odjechali.
A oni jechali autem.
Tak mi się... No słyszałem auto, nie wiem, czy to na pewno oni jechali tym autem, ale...
Ja pierdolę, chodźcie na Tilted.
Trzeba, to są jakieś budowle.
Tilted Towers? Chodźmy na Tilted Towers.
Tam jest jakiś lód ogólnie, ale nie wiem.
Dobra, palę im tam.
No ale wydaje mi się, że oni poszli raczej na Tilted to... Na wykrzywione wieże.
Ta, są na Tilted. Tam był.
Na wykrzywionych wieżach poszły, kurwa.
Mam dwie kreski.
To czekajcie, no macie emki?
Tak. Nie.
Zresztą oni zaraz w naszą stronę sami ja strzelam.
Kto się strzela? Malejku. O kurwa.
Nie trafiłem ich jak coś, ale są tam.
Trzy kreski mamy.
Trzy kreski.
Pierdolić niebieski.
Tam jest.
0 ma. 1.
Zero ammo czy zero co?
Jeden po kewie.
A jak myślisz, jak ktoś ma 0, to co ma? Czego?
No nie wiem, powiedzieli zero ammo, to kurwa nie wiem co ma.
Nie, powiedziałem 0 ma 1.
Dobra, ten jeden kurwa udaje. Ja pierdolę, <laughs> debil nie wszedł to.
Wraca ten typ. Nie, oni spierdalają.
Tam jest.
Ale...
To na dachu, na dachu.
Nic nie trafiłem.
Ja pierdolę.
Nie, chuja kurwa, nic nie mogę trafić, nie.
31.
O, ale tylko przejechałem.
Hubert, chodź, rzucam splesze zaraz.
Zajebaliście go?
No i to inny team teraz.
Dobra, jeden. Do góry krak, trochę. Ja pierdolę, ale mi zajebał.
Ja się healuję.
Też. Muszę sobie jebnąć dwie poty.
O, nie chciałem siedzieć.
Oni spierdalają.
Jak weźmiesz coś po ty...
O ja kurwa, no i...
O, ale dostał double dinga! Tam ma mega mało, tam na górze.
Co?
Antek, podjeżdżaj tamtego, on ma mega mało. Chodź, walniemy splesze, Hubert.
Czekaj, bo ja mu pomogę tylko. Dobrze, dzięki. Chodź szybko.
Bo oni mnie w dwójkę walą.
Ja pierdolę.
My się już pomagamy. Ej, jak gdybym poszedł to skolapsować, czy nie?
No możesz spróbować.
Ale już zajebaliśmy, kurwa.
Próbuję, spróbuję.
Ja pierdolę. Kurwa, po mnie. Ja.
Kill off!
Siup. Siup, kurwa. Mam go. Ja pierdolę.
Hubert, chodź!
Czekaj, ja się z nim pierdolę.
Dobra, leci, leci, leci.
Ja pierdolę, coś ty zjebał.
Powaliłem chłopcia.
Alex, kurwo jebana. Tutaj jest.
Powaliłem chłopcia i to tyle, kogo powaliłem.
To weź go dobij. To weź go dobij.
<laughs>
<laughs>
Kurwa.
Chodź.
Ej, tutaj! <laughs> Dobra, lećmy, lećmy, lećmy.
O kurwa, spadłem.
Alex. Ja pierdolę.
No mówiliście, że mam go skolapsować, kurwa.
Banda nieudaczników, nie, kurwa, w chuj.
Ej, ammo PM macie?
Chodźcie tu. O. Czekaj.
Macie ammo PM? I pompę?
No tak, czekaj, zaraz ci dam do PMA.
No masz.
Daj mi to jeszcze. Ej, tutaj jest, kurwa.
Dobra.
Gdzie?
Ja mam już fulla, nie?
Słyszałem kroki. Słyszałem trofis.
Ale jakim cudem on to przeżył?
Chłopiec pojebany, nie?
Nie wiem, ja też to przeżyłem.
Tutaj, ej, chodźcie, chodźcie tu.
Ale ty nie jesteś pojebany.
Ja mam do tego. Kurwa. Macie.
A gdzie?
Masz tutaj do PMA 120.
Dzięki. Teraz już mam sporo, mam 240.
Dobra, chodźcie, szukamy tego Sknerusa. Cwaniaczka.
Chodźmy po prostu do strefy może, co?
O kurwa, dobra, jebać. Dobra, w budynku nie ma, szybko, do strefy lecimy.
O kurwa, spadłem. Ale się nie obiłem, kurwa. Bo mam gumowe kości. Ej, ogólnie mam lagi straszne, nie?
Ej, mam go, on jest u mnie.
Ja pierdolę, gdzie ty jesteś, bro?
Czekajcie, ja szybko powyłączam wszystko, co mogę.
W sensie go słyszałem. No idzie, idzie. Minus 34.
Celuję w niego.
Lecę.
Ja uciekam od niego.
Dostał po kewie, mega krak.
Ty, jeszcze tam jest plecy, z górki tam. Ja pierdolę. Walę w niego.
Dawajcie tego w górkę, dawaj górkę, dawaj górkę.
A zabiliście tego tutaj, obok?
Nie wiem, ale górka dostała 27.
Dobra, chodźcie do strefy, bo tu kurwa już bije już trochę.
Kolejni lecą, kolejni lecą. Dead. On już nie miała HP.
Dobra, jeden ma 50, jeden ma 50 HP. Szybko napierdalamy w niego.
Minus 50 czy 50?
50. Ale mu kurwa na banie wpierdoliłem się. Ja pierdolę, jestem zajebisty.
Gdzie ten lucik spadł?
Kurwa, dawaj mi ten lucik, frajerze. Kurwa, edytuj to.
Ej, macie może coś białe?
Nie, nie mam.
Nie, ale sobie wezmę. Nie chcę, rzućcie sobie tego special, został ostatni.
Chodź, Antek.
To chodź tu, Hubert.
Gdzie ty kurwa jesteś?
I można lecieć już. I w ogóle mega zajebiście i nam idzie, bo mamy...
Zaszedłem sofą.
Kurwa.
Gramy kurwa ręki na początku. Szybko dojeżdżamy frajerów.
Nie, nie, nie dojeżdżaj.
Dobra, tylko tu na górkę sobie gramy.
Bo my tak nie dojedziemy tak szybko jak ty, nie? Ej, lotnia, lotnia, dawajcie tego na lotni. Minus 27.
Minus, ej, minus
Minus, ode mnie minus 50.
No tam kurwa nie widzę.
minus 71 ode mnie.
Tak, to kurwa jest możliwe.
No ale jeden inny, tak?
Tutaj jeszcze są na górce.
O.
28, cracked.
Ja bym dojechał tych, co się odrodzili teraz, nie?
Nie ma.
A, on już jest jeden powalony.
To.
Antek, ty czasem go nie powaliłeś?
Nie. To mi się wydaje, że nie.
Mam ich kurwa na blisko.
29, ten tam u ciebie, Hubert, no, ten.
Co jest kurwa? Dobra, nie, to jest pierdolony kurwa skam, nie?
Baczność!
On ma kraka pod tobą.
Dead.
Kurwa, nie trafiłem, proszę zabij go, zabij go, on ma mega mało, on ma tak mało, jak masz, jak turysta HP, jak turysta IQ, kurwa, ja pierdolę.
Ja pierdolę. Ja mam kurwa 30 AP jak coś. Nice. Kurwa, nie wiem, co się odjebało, nie?
No naprawdę tyle, tak mało.
Ja kurwa strzelałem w tego jednego naleśnika z auka.
Ulecz się proszę, szybko, póki jesteście przy busie.
I chuja się nie dało go zabić.
Chodź szybko go w dwójkę walniemy.
Ej, nie bijcie mnie.
A jeszcze to jest rozładowane, nie?
Nie, chodź.
Dawaj szybko. Szybko, lecz go. Ja pierdolę, nie? Jakiś to chujowy.
Taka akcja.
Ej, dobra, dużo jest ogólnie jedynek. Czy tam dwójek. Mało trójek jest.
Dobra, powalony, powalony, powalony.
Nice, dobra, dojeżdżamy, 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 dojeżdżamy.
Możecie poczekać za mną jak coś, nie? Bo ja już...
Nie, musimy dojeżdżać, bo się powaliłem jednego.
Dobra. Ja biorę loot i też lecę z wami, nie?
Kurwa, zabiłeś go?
Nie mam ammo do niczego. W sensie...
Zabiłem, powiem, dawaj kolejnych, kolejnych, kolejnych.
Nie mam ammo do pompy w ogóle, nie? Jak coś.
Dobra, dobra, tutaj coś jest chyba. Masz ich może? Czekaj, rozpierdolę stację.
Mam 2 ammo dosłownie.
Dobra, jebło.
O, już 5, bo sobie zmieniłem pompę.
Ty się ogień nie rozprzestrzenia, czy co? To tylko buch. O kurwa, leczą się.
3 teamy zostały. Ej, dobra, zostały dwie jedynki, więc tam kolejny win raczej.
Nie, bo się odradzają.
Ta. Tam są.
Chodź, Hubert, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja pierdolę. On te...
Dawajcie, panowie.
Ej, plecy jeszcze ktoś strzelał.
Nie, ja strzelałem do tamtych.
O, dobra. Oni luta otwierają.
Luta?
Oni spierdolili.
Jezus, jak kurwa skacze ta pizda. Ale oni czasem nie są... Nie jest, oni są w strefie, czy nie? To moglibyśmy za nich wyczekać po prostu.
Są chyba. Dawaj mi to.
No ale raczej drugiej strefy nie dostaną, możemy wyczekać ich.
Co? Teraz z drugiej strony się leczą?
Nie, to po prostu tak jakby... Ja się uleczę jak coś, ale to po prostu jest gotowy ból do
Uwaga, Antek.
Stówka.
odrodzenia.
Stówka, ten biały, taki spermaludek.
Uważaj, tak, idzie do ciebie, zniszczyłem mu. Ja będę go ich z daleka, bo się leczę jeszcze. Hubert nie... A, dobra.
Mam go pod sobą.
Minus 27, 29 dostał na biało. Ej, weź zejdź, skolapsuję to.
Daj, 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 pomocy.
Nie, nie.
Nie no.
Się leczy.
Pomocy?
Ja pierdzielę, mi dał dwusetkę, nie? Co za frajer.
Jeśli tam tak.
Kurka wodna.
Help me. Dobra, ja się leczę.
Ja nie mam tych ścian pancernych.
Ja pierdolę.
<laughs> Co zrobiłeś, Antek? Już po nim.
To jak zestresowałem się. Chodź, Aleex.
Ja kurwa! Pomóż! Pomóż! Pomóż!
<laughs>
Nie miałem już. Ja przez te lagi szczerze, bo mi tak laguje.
O kurde. <laughs> Szybko tego. Odpal se butlę.
Ale że nie jesteś w strefie, zaraz i tak zniszczę strefę.
Odpal se butlę.
Butle się odpal, no.
Sorry.
No wiesz, że oni na siebie czekają, nie?
No spójrz. O kurde.
Nice.
Nice! Dobij go.
Nice, kurwa.
Nie. Nice. O, 120, no spokojnie. Kurwa, ale drzwi sobie otworzył. O nie. Nice! Jebałem.
Zdążysz, nie zdążysz, kurwa.
Ajajaj.
No i śmiecie tylko na trzeciego wbijają.
Przykampili. No nie, te naleśniki te śmierdzące.
<laughs> Oła, moja...
Ej, to my ich nie zabiliśmy?
Kurna, ile fragów w ogóle mieliśmy?
Zabiliśmy.
No to jak te naleśniki jeszcze są?
24 fragi.
Ja miałem 5 plus 7 asyst plus celność 10%.
Ja miałem 5 plus 8 asyst.
<laughs> Ja miałem 10% celności.
<laughs> 11 S. <laughs>
<laughs>
Ja nie sprawdzałem, jest?
Dobra. Dzięki za oglądanie.